To w oczy. To, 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 to ma tam z przodu, no. No nie, muszę znowu, znowu od nowa? Kurwa mać, no i znowu. Chwilę, a faktycznie jest chwilę. Zapomniałem o nich, bo gadałem, gadałem tam chyba z skillem. Może jakiś taki typ na wytrzymałość wezmę? <laughs> Nie wiem, to jest masakra teraz. Totalna masakra. Cztery punkty umiejętności, aha. <laughs> Ten czas, to na pewno oko. Nie. Kupienie. Rzuć pizdu, tak. E Boże, zgubiłem się. Kupienie krytyczne. Powalonemu, nie, ale to... Kupienie spoko. Eee... A to no, teraz to nawet te stream nie pomogą za bardzo, bo to refleksu... Nie, co, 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 co tam kupiłem, nie wiem. A bo to, to w sumie nic mi nie pomoże. Nie mam na to hajsu. Wybierz leczenie, mogę to zrobić, o. I tyle. Bo to jakieś ulepszenia, o których zapomniałem. Żadne. Nie mam. Też nie mam. Amunicja? O nie, nic nie robię teraz.
Wojownicy! Gotowości! Dziś walczymy z klątwą!
Kombinować, no.
Z demonem! Wszechmatko, daj nam moc!
Już niedługo. Zajmijcie pozycję. Zaczyna się.
Do ataku! Uwaga na bieguny!
I wszyscy już na dzień dobry na mnie, no.
Oszalały!
Kurwa mać. Patrz to ze mną. Już, już to się na mnie spróbowało, nie? Wiesz co? Może wszystko się na mnie spróbowało naraz. Co jest? Boże. Potem to unikłem, momentu zabijam tych ludzi, a nie... To, to do roboty się powiedzieć. No tak, i na, na jedno klaśnięcie. Eee... Myśl, myśl, myśl. Czemu pod koniec streama dostałem... Tak ja mnie nienawidzi.
Wojownicy! W gotowości! Dziś walczymy z klątwą! Z demonem!
Ma zrobione tam, pierdolę to.
Wszechmatko, daj nam moc!
Już niedługo. Zajmijcie pozycję. Zaczyna się.
Do ataku! Uwaga na bieguny! Oszalały!
To już, to już quest leci. Po prostu tyle ludzi, a to już dziadostwo na mnie od razu, no. Kurwa! Mać! Tak, dwa naraz. Pojebało was chyba.
Wojownicy bogini nigdy nie chybiają!
Masuję cholerstwo. O, teraz ludzie chyba zostali jeszcze. To dobrze. Przegrzej się, skurwysynu. O! Jest rdzeń, faktycznie. No, chciałem potem ustawić się za rąbam akcji. No usiądź wreszcie. Jakim cudem to mnie trafiło? Dzieje się to w ogóle?
Właśnie pułapki, wiesz, to te pułapki są średnio, kurwa mać, użyteczne. Jak na złość.
Tak jest! Jedna taka szła razem z zabójcami podczas...
O, zajebiście. No to zajebałem.
Zostanie tylko wspomnienie.
Jak może kontrolować inne?
Ale...
O co w tym wszystkim chodzi? Jak to zrobiłeś? Pokaż.
Ja pierdolę. Masakra, co to było?
Zmuszasz je do posłuchu.
Dzięki za gratulacje.
Ale jak? To. Robisz to ty. To łączy się z moim fokusem. Mogę tego użyć? Warto spróbować. Owinę to drutem.
<laughs> Typowa polska robota.
Powinno trzymać. Trzeba przetestować.
Wygląda ładnie z łuku wilka drutem, ale spoko.
Aloy, jak to zrobiłaś? Zabiłaś demona. Wyciągnęłaś bebechy z jego zwłok.
Wiem, jak kontroluję maszyny. Chyba to rozgryzłam. Ale muszę to jeszcze sprawdzić.
A słyszałem, że podobno na drodze do Bram Obręczy jest pełno biegunów.
Właśnie. I tak wybieram się w stronę bram. Pogadam z Varlem.
Wiedziałem, że jesteś inna, Aloy, ale...
Ale co?
Zesłała cię Wszechmatka. Nieważne, co mówi Resz.
Dziękuję, Teb. Ale muszę iść.
Wiem o tym. Będę się modlił.
O, teraz w tym spokoju pozbieram to cholerstwo.
Wojownicy, naprawić mi tę bramę. Natychmiast! Możecie ją choćby obwiązać bandażem. Ma być zrobione.
Hmm, na pewno wybrałem bandażem. No kurwa, typowo polska budowlanka. Dominacja. Uuu. Miga, żyraf, biegun, wielkogłów.
Trochę pozbieram.
To, tak, Simp. Czy to jest coś, co pozwoli mi, zgodnie z tym, co mówił Mikołaj, hehe, ujeżdżać te zwierzęta? Wiesz co? Zanim cokolwiek zrobię, to muszę chodzić, chodzić i pozbierać. No trochę rzeczy wytworzyć sobie, co? To się do zera. Próbowałem. Tak, simp. Another simp. No, znaczy, możliwe, a to przejęcie kontroli właśnie brzmi jak możliwość dosiadania tego cholerstwa. Dominuj bieguna, no właśnie.
To już jest wszystko. Jeszcze to. Już pozbieram totalnie, co się da. Znaczy po coś to tutaj zrobili, żeby się rosło i było do zabrania. Dobra.
Muszę znaleźć maszynę i wypróbować to urządzenie.
A ten trader sobie, sobie stoi. A co to jest? Proca. A mogę nie kupić rzeczy. Ja się to chyba łuk bym kupił. Chyba wezmę w banu, też to się wiąże z taką niską szybkostrzelnością. To mnie pewnie ugryzie w dupę, ale dobra. Trudno. Ja wezmę kamień. Tak. A, mówię, że czekaj, tak myślałem umiejętności dalej może tutaj, ale nie wiem. O! Ręce bojowe. O, to jest to! Dużo czas trwania dominacji. Tutaj. Nowego, zdominowanego, zdominowanego wierzchowca. Jeśli żaden wierzchowiec nie jest dostępny. Aha, że muszę po prostu tak dosiadać tych wierzchowców. O, tu mam opcję, tak, odblokowałem teraz opcję podróży wierzchowcem, bo tym, że ten w ogóle ta kolumnienka mi się odpaliła. Na razie nic nie ulepszam, zobaczę, co będzie potrzebne.
Brom! To ja, Olara, twoja siostra!
Oho. A co nie think, I guess? Czego piłuje się Ria kobiety? To do niej pójdę. A, to jakiś atak był na mnie, ale dobra. Żeby tam pójść. No co mam czekać, Alekson? Co chcesz?
Pomóc ci?
To ty przeżyłaś próbę Nora. Tak, potrzebuję pomocy. Dziesięć lat temu mój brat został wygnany. Odbył wyrok, ale jak dotąd nie wrócił. Jego obóz jest pusty. I cały we krwi.
Czyli mówisz, że obóz był cały we krwi?
Wojownicy poszli go szukać i tylko tyle znaleźli.
Dobra.
Nie mam pojęcia, co się mogło stać. Czy sądzisz, że nie żyje? A może jest ranny? Czy Bron cierpi? Potrzebuję pomocy, nie mogę znieść tej bezsilności.
Zauważyłem.
Powiedz, co tutaj robisz sama?
Codziennie robiłam na ścianie nacięcie, stąd wiem, że wyrok Broma się skończył. Ale robię nowe. A jego ciągle nie ma.
Błagałam matrony, by posłały za nim wojowników, ale znaleźli tylko obozowisko całe we krwi. Powiedzieli, że nie żyje, ale musiałam się upewnić. Właśnie dlatego przyszłam.
Dlaczego został wygnany?
Brom był zawsze trochę inny. Dotknięty. Jeden z myśliwych nie miał litości i przez cały czas mu dokuczał. Nie było mnie może godzinę. Myśliwy znów mu dokuczał, ale tym razem Brom chwycił za kamień i z całej siły uderzył go w czaszkę. Duchy kazały mu to zrobić, powiedział. Duchy zapomnianych. Skazali go na dziesięć lat. Nie powinnam była go zostawić.
Co to znaczy zapomnianych?
Wszechmatka przeklina heretyków, którzy nie żałują. Wyrzuca ich z wieczystej pamięci. Te niespokojne duchy to właśnie zapomniani. Brom twierdził, że do niego mówią, każą mu robić różne rzeczy.
Hmm. Ciekawe.
Ciążyło mu to przez cały czas, a ja nie potrafiłam mu w żaden sposób pomóc.
Spróbuję znaleźć twojego brata.
Tak? Pójdę z tobą. Spokojnie, nie będę ci przeszkadzać, obiecuję.
Jasne.
Sama będę szybsza.
No właśnie.
Skoro tak mówisz, tylko błagam. Znajdź go.
Boże, to zaś mnie prosił rok temu już. Dobra, gdzie to jest na mapie? Bo ja to nie widzę. A, że tu. No spoko. Co ja mam to zrobić teraz, nie? Zapomniałem w ogóle o tym typie. <laughs> No, puszczaj się. Może się na sam dół nie, nie skoczy. Halo? Teraz. Masz, no masz dwieście? O, mam robi strzały, świetnie.
To musi być Arama. I ma kłopoty.
To jest gdzie? A, tam! W dziwną stronę musiałem iść, ale dobra.